Siemanko widzowie, dzisiaj spróbujemy przedostatni raz trafić toty, przedostatni opening, zagramy też jakiś meczyk w końcu. Zrobimy ostatnią ikonę, jaką można zrobić i z tego miejsca chciałem zaprosić was jutro na stream od jedenastej, będzie albo dwunastej, zależy na którą się wyrobię. Pewnie będzie trwał tak do szesnastej, siedemnastej, osiemnastej, bo zagramy całe FUT Champions, całe dwadzieścia meczy, nie wiem jak ja to zrobię, ale... No i ostateczny opening na toty zrobimy, jest paczka w sklepie za pół miliona końców, słuchajcie, mam teraz tylko sto trzydzieści trzy tysiące, bo trochę zainwestowałem coś do składu, też kupiłem, o pokażę wam, proszę bardzo, taka piękna paczka za pół bani. Zarobię do pół miliona końców, coś sprzedam jak będzie trzeba i ją otworzymy też na streamie. Także serdecznie zapraszam, zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się dzisiejszy materiał spodoba i subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Jest fajny challenge na shorcikach i na TikToku z paczkami za siedem i pół tysiąca, więc warto sprawdzić. Nagrody sezonowe są dzisiaj i ogólnie to no, chciałem wbić nagrody tygodniowe i chciałem dobić lepsze nagrody sezonowe, ale się nie dało w ogóle grać Rivalsów przez osiem godzin. No i nie miałem jak zagrać, stwierdziłem, że no nie będę specjalnie w nocy o czwartej grał, wstawał, no to bez przesady. I mamy tylko taką paczkę za Rivalsy. Jeżeli kogoś zainteresuje w to, co zainwestowałem i co inwestowaliśmy na Patronie, to miałem taki pomysł, żeby wejść w te karty osiem pięć, osiem sześć. Mam po czternaście tysięcy, osiem piątki, osiem szóstki, tak do osiemnastu i pół do dziewiętnastu tysięcy za sztukę. W tym momencie stoją tyle samo, ale odświeżenie ikony było, nagrody za Rivalsy były też, trochę zamieszania było z tymi nagrodami, nie? No bo nie działały te, nie działały mecze, nie dało się zagrać, ale myślę, że mniej więcej za tyle się sprzedadzą, jeżeli nie, to tam wyjdzie po tysiąc na sztuce, jakbym wystawił trochę taniej, nie będzie źle. Zawsze te jakieś dodatkowe końce, flipy też robiliśmy, więc jak ktoś chce do naszej grupy handlowej dołączyć, to serdecznie zapraszam, dwadzieścia pięć ziko miesięcznie. W jeden dzień się potrafi zwrócić, ale no nie ma opcji, żeby w perspektywie miesiąca się to całkowicie nie zwróciła, nawet kilkukrotnie. No to zacznijmy od paczek, tych co mam. Przygotowałem znowu parę rozbudów, jakieś rozbudowy osiem pięć plus, osiem trzy plus, żeby po prostu wpadł chociaż foder, no na te, na te, na tą ikonę. Jeszcze muszę w ogóle w klubie porządek ze srebrnymi zrobić, mam ich strasznie dużo, a srebrne to wartość swoją mają, niektóre bardzo dużą, srebrne z ligą zwłaszcza, bo na nich sam zarabiam sobie końce, jak chcę pozarabiać, albo trochę mi do czegoś brakuje. Mamy pierwsze ekrany, no, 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 Pereira. Ale co miałem powiedzieć? Coś miałem powiedzieć, że, że co? Już teraz to zapomniałem kompletnie. Ale otwieramy, otwieramy dalej, mam nadzieję, że coś ciekawego wpadnie dzisiaj do przetestowania z tej ikony. A już wiem, co miałem powiedzieć, że otwieramy paczki, żeby dostać chociaż foder, a może przy odrobinie szczęścia wpadnie toty. O, fajna rozbudowa, Inform i Griezmann. Mamy ekraniki, no dawaj jakąś osiem piątkę, osiem czwórkę, chociaż osiem, osiem cztery Oyarzabal, fajnie. Trochę w klubie mam foderu jeszcze po wczoraj, delikatnie coś tam zostało, więc jakby wpadło parę osiem piątek i osiem szóstek, co na pewno się wydarzy, mam rozbudowę osiem pięć plus, nie? No to, no to na pewno wpadną, no niżej się nie da dostać. To znowu na ikonę wystarczy, no i niech to będzie karta godna przetestowania, naprawdę. Trochę zmieniłem skład, jakby taki Ronaldinho miodny na S P O wleciał, to by było tak pięknie, tak Tak picobello by siadło, że, że hit. Albo jakiś inny bardzo fajny S P O też bym przytulił. Chciałem kupić Al-Owariana. O, Pogba osiem pięć, fajnie. Al-Owariana chciałem kupić tego mundialowego i bym go wrzucił później na napadziora, z tym, że trochę mi zabraknie kasy, jak tak myślę, że paczkę za pół bani będę otwierał, plus do tego jeszcze trochę przepalę kaski na rozbudowy i na inne rzeczy. Można też zarobić, oczywiście, że tak, i też będę zarabiał, z tym, że chyba nie zdążę po prostu do FUT Champions tego wszystkiego kupić, bo jeszcze paczkę za pół miliona chcę otworzyć. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy, jak to wszystko się potoczy, jak na razie to otwieramy. Dawajcie znać, czy od poprzednich odcinków, w których was pytałem, czy coś trafiliście, coś trafiliście po prostu. Mam nadzieję, że chociaż wam się poszczęściło, poszczęściło bardziej niż mi. Ikonę dzisiaj też otworzymy normalnie, nie chce mi się po narodowościach znowu jechać, naprawdę. Mam już dosyć jechania do topowych narodowości, żeby zobaczyć Anglię i jakiegoś Beckhama, czy innego Lamparta, czy może Crespo World Cupowego, no. Dawaj teraz tą gwarancję osiem trzy, może jakieś wyróżnienie chociaż fajne, no nie. Może chociaż walkout, no też nie. Kolejna ekraniska, będzie coś? Nie, nie mów, że znowu on, dobra. Myślałem, że znowu David Silva będzie. Ośmiu piłkarzy z La Liga, będzie? Nie ma. Będzie proszę, teraz Jesus Navas. No nie ma innej możliwości, nie. Asensio, szkoda, że nie Navas, ja codziennie muszę go ze trzy razy zobaczyć. O, Kameruńczyk, Esio, no tak. Pomyliło mi się z Koulibalym, no już człowiek myślał, ale przecież Koulibaly on ma chyba wyróżnienie toty teraz, więc... Więc, więc no. O, proszę bardzo, jedzie, jedzie, dojechało, De Jong, pierwszy walkout dzisiaj. Nie wiem, czy to, czy to osiągnięcie, czy to jednak nie osiągnięcie, ale wiem, że troszeczkę, wiecie co wam powiem widzowie, troszeczkę mnie do kibelka goni, więc paczka walkout spokoju, ja nie patrzę, oby coś było, nie widzę, bo się otwiera, cyk. Może jakiś nosepack odda? Nie wiem, sprawdźmy, bo dawno nie robiłem. No, nie oddał, aż mi, ol, mi noga strętwiała. O Jezus Maria, co to jest Muniain? A już go trafiłem przed chwilą. To może jakiś toty mekam bez paczki ligę? Nie. No to co? Trzech napastników osiem pięć plus. Najwyższa szansa na cokolwiek. No tak, no. No tak. Wow, osiem sześć, no. Nie. Się rozwalę już na tym fotelu, poprawię tylko o kamereczkę, żeby było lepiej mnie widać, proszę bardzo. I robimy tą ikonę osiem sześć, osiem pięć, osiem trzy, powinno być. Pierwsze mamy zrobione, oddajemy tego Crespo, który jest... Który jest, no, składzik osiem pięć, już prawie cały foder jaki miałem poszedł, no, wypadałoby coś trafić jutro. Przypominam, jutro od jedenastej, między jedenastą a dwunastą stream jest odpalany, całe FUT Champions gramy na jednym streamie i otworzymy trochę paczek, taki ostateczny toty pack opening. Mieszana paczka piłkarzy, skład osiemdziesiąt trzy, wszystko zrobione, wszystko w teorii za darmo, bo jest niewymiennych, ale no na rozbudowy to, to trzeba było wydać. Wiadomo, najpierw te paczki, <laughs> o, które za ikonę dostaliśmy, no zacny traf, srebrna karta. Duża złota piłkarzy premium jeszcze, proszę bardzo, ekrany wymienne, o proszę. I ostatnia z wymiennych paczek na dziś, chyba ostatnia, ale nie wiem, zobaczymy, no dobre. No to ikona, może w końcu się zwróci, jedziemy już bez przedłużania, dawaj, daj coś dobrego, no proszę.
Niech w końcu to... No Hadzi. Hadzi, ile ty? To nawet chyba Prime nie jest, nie? Weź mi to pokaż, Hadzi. Hadzi osiem dziewięć, Mid Hadzi, ile ty kosztujesz? sto tysięcy końców! No przecież to jest... No jak to jest możliwe? No... No, no do zacnego grona Campbella, Baggio, no i tego przepalonego Lamparta, przepalonego Beckhama, przepalonego Crespo, do Sokratesa dołącza, dołącza Hadzi. Dobra, wiecie co? Zrobimy to tak, że kupię sobie Fabio do zgrania. Tylko on jest teraz drogi, no już mnie to, już, już mnie to jakoś za bardzo nie interesuje, za bardzo mnie nie boli. Nie chce mi się go teraz snajpić, tego Klausa wywalę. Wrzucimy tutaj tego Fabio, proszę bardzo. Za Pujola wrzucimy sobie takiego Campbella, o proszę bardzo. Menedżera jeszcze z Brazylii by wypadało jakiegoś tutaj zaaplikować, żeby było full zgranie. Mam takiego, czy takiego nie posiadam? Nie mam menedżera z Brazylii, więc trzeba kupić. Ciekawe, czy go kupię, czy będzie... Czemu Fabio mi... A dobra, po prostu nie da się dostać menedżera z Brazylii i... No tak. No tak, no mogłem się tego spodziewać, nie? Naprawdę, mogłem się tego spodziewać. Ale ja bym bardzo chciał zagrać sobie ten meczyk tym, tym składem już i przetestować pięknego Hadziego. Nawet naszła mnie chęć, żeby tego Campbella sprawdzić, więc, więc szukamy menedżera z Brazylii. Jak się nie uda, to chyba brązowe paczki otworzę, żeby go dostać, bo... O, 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 wyskoczył za piątkę, dobra, jest jakiś... Wow. W sumie tu za długo nie snajpiłem, szczerze myślałem, że będę musiał dosyć długo nad tym siedzieć, ale od razu chyba z minutę niecałą, albo nawet pół minuty i mamy brazylijskiego menadżera. Tylko teraz pytanie, czy ja to dobrze policzyłem? Bardzo dobrze to policzyłem. Mamy teraz full zgrania. Dawaj dla Campbella, co można dać dla Campbella? Damy cień. Dla Hadziego damy myśliwego, bo, bo dlaczego by nie? Proszę bardzo, masz myśliwy. No to co, idziemy tym zagrać, ale czajcie bazę, że z tych trzech ikon, które zrobiłem, dostałem Hadziego, dostałem Campbella i dostałem Lamparta chyba, nie? A nie, przepraszam, to był Crespo przecież, no tak. To był Crespo, nareszcie można zagrać mecz, no dzięki. Wiecie, no to działa tak z tymi ikonami, nie? Niby człowiek wiedział, ale jednak się łudził. No i, no i co? No, no, i, no i tyle, no i Hadzim gramy teraz. W ogóle Neymara jeszcze mam na L P, tam miało być inna karta, ale dobra, niech już <laughs> będzie ten Neymar. Samuel Eto'o, dobra, dawaj do tego Hadziego, spróbujmy sobie tym Hadzi... no. Dawaj Jarzyna, Jarzyna, Jarzyna! Jeden do zera. Bardzo ładnie, bardzo pięknie, ale, ale chciałbym, żeby ten Hadzi coś pokazał, cokolwiek. No sto tysięcy chłop kosztuje, no nie mogę.
Ale znów Jarzyna, Jarzyna ze Szczecina, na prędkość wszystkich bierze. I co, znowu po krótkim? No oczywiście, proszę pana, trzynasta minuta, w sumie to czternasta i dwa do zera. Samuel Eto'o, Skupternik, dobrze, jest Hadzi, proszę państwa. Hadzi, który jest świetnym zawodnikiem za sto tysięcy końców z mojej paczki z ikoną. Dobre podanie zrobił, Eto'o, trochę się zamyśliłem i... I zepsułem. Mogłem to rozegrać lepiej, ale jeszcze piłkę... Ło, nie udało się jej odebrać. Jednak się udało, ale jednak nie udało się. Hadzi, gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś. Dobra, Hadzi, no to lecisz. I poleciał, ale nabił gościa na karteczkę. Nie ma karteczki, a powinna być. Ale mu wjechałem od tyłu, zupełnie przypadek. Nie, nie chciałem, naprawdę, to przez przypadek było. No nie, no i czerwona kartka. Jaja Touré, co ja zrobiłem? No mi skliknęło mi się. Hadzi z odbiorem, ale stracił, jednak odebrał ponownie. Dobra, może coś z tego Hadziego będzie. Ale obronił jednak, jednak gol, ale kogo ja oszukuję z tym Hadzim? Przecież jak ja będę miał hajs, to od razu Alowariana za niego kupuję. No nie będę nim grał, no. Hadzi, o ale zrobił, dobra, idziemy dalej do Jarzyny. Jarzyna ze Szczecina, heel to heel. O, ale ten Van Dijk tak dziwnie mu tą piłkę odebrał, ale dobra. Hadzi, do środeczka zejdźmy i zagrajmy do Samuela Eto'o, Eto'o do Jarzyny, Jarzyna, dobra, jeszcze raz do środka, Eto'o i trzy do jednego. Można z czerwoną kartką? Można. A wiecie, kto tą akcję zaczął? Hadzi, Hadzi. Koniec pierwszej połowy, statystyki dla widza, który lubi patrzeć w statystyki, pokażę, jak gościu pominie to. Możesz pominąć? O, proszę bardzo, mam jedną oczekiwaną bramkę i trzy strzelone. Widzicie? Można, można, no czasem dla mnie też się wyleje. Oj, obrońcę wcięło, wcięło też S P D K, ale S P D K z czerwoną kartką przecież, ale Campbell. Odbiór, piękny odbiór. Puyol wydaje mi się, że też by sobie z tym poradził, ale no nie zabierajmy mu tego, co jego. Kolejna akcja przeciwnika, znowu będzie można się tym Campbellem wykazać, ale no nie będę tego Garinczy podchodził tym Campbellem bez, bez przesady. Co tu się... Dobra, piłka dalej jest w grze, dziwne, ale Robertson. Nie Campbell, Robertson. Ale tak po tych pięćdziesięciu ośmiu minutach, już pięćdziesięciu dziewięciu, to nadal nie wyciszyłem telefonu, to po pierwsze, ale po drugie, no tym Hadzim nie gra się jakoś tragicznie, nie? No trochę gorzej niż Payetem, wiadomka, ale jak, jakby to była jakaś taka karta za dziesięć tysięcy, za dwadzieścia, to uważałbym, że jest naprawdę dobra, chociaż no, mamy taki etap gry, że ciężko takimi kartami się gra, no można tym Hadzim się zakręcić, ma cztery gwiazdki, czasem sobie jakoś stracę piłkę losowo, ale to, to, to ja mam we krwi. Zaraz sobie stracę na przykład bramkę, chyba że Campbell się Jakoś wykaże. Ło, co to tu się... Dobra, nie straciłem. Ale no ten Campbell też solidny w miarę, nie? Też solidny, chociaż wydaje mi się, że będę grał Puyolem po prostu, bo wydaje mi się na delikatnie niższym poziomie niż Puyol, ale no wiadomo, zagrałem dopiero tym Campbellem sześćdziesiąt parę minut, no i Puyola po prostu jakoś tak bardziej lubię, nie? Mam większą sympatię do niego i wolę sobie po prostu grać tym Puyolem niż, niż Campbellem, nie? Ale zobaczmy, bo gościu, nie wiem co on mi zrobił, ale dostał żółtą karteczkę, więc nie, no dobra, no ten Hadzi nie jest jakiś taki wybitny, taki Payet to on by nie stracił piłki obracając się z tym R B, o, z tym o, z tym jak się obracasz gościem, to, to tak fajnie to działa, nie? No i Payet by po prostu nie stracił, o, Campbell znowu z świetnym odbiorem. No i Campbell w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, oddałem piłkę za darmo, tak jak mam to w zwyczaju, no i Militao, no od Militao to można się spodziewać klasy światowej, ale od Campbella to, o, fajnie zrobiłem. O, gościu już nieustanny pressing widzę załączony, wszystko na atak postawił, bo przegrywa dwiema bramkami, siedemdziesiąta któraś minuta, siedemdziesiąta, o, już jedną bramką, siedemdziesiąta dziewiąta, weszło mu to. Niebezpiecznie, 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 no. No i trzy trzy, no i chciał nie stracić i co? I stracił, może Jarzyna jakimś kickofikiem coś wymyśli do Neymara, lecimy, może, może jednak się uda to wygrać w regulaminowym czasie, albo przynajmniej nie przegrać, bo w dziesięciu gra się zdecydowanie, zdecydowanie ciężej. Hadzi do Freda, może Hadzi będzie miał w tym meczu swój moment, ale, ale straciłem i co, kontra i... I będzie bramka? No proszę, tylko nie mów tak, nie mów nawet mi tak, że on to wykorzysta, proszę, proszę, tylko nie to. Dobra, Campbell, jesteś tu. Zróbmy jakieś zmiany, bo chłopaki trochę zmęczeni. Za Jarzynkę możemy dać Musę, na drugiego napastnika Galaretę Bale'a, na lewą stronę Di Maria, a tutaj wolę tego Baggio niż Cola, zdecydowanie, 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 zdecydowanie. Ale Campbell ze świetnym wyjściem. No i teraz Ahmed Musa. Zagranie do Galaretki, Galaretka i Casilla. Campbell musisz, Campbell, Campbell, rób to. Militao na spółę z Campbellem, róbcie to, no co się dzieje? Nie ma bramki, dobra, ale fart. W końcu mi się piłkę udało odebrać w ogóle, co jest grane? sto dwudziesta minuta już, a ja w drugiej połowie dogrywki po, po tym jak rozpocząłem ze środka, to praktycznie piłki nie miałem, no już nie zdążę żadnej akcji fajnej rozegrać, a też nie chcę stracić losowo, chociaż tam się urywał mi ten, jak on miał, Di Maria. Z tym, że no dostałem kosę, kopa i podać nie zdążyłem do niego. Rzuty karne dla widza, galaretka Bale'a, ładuj lewe okno, no i wyjął, no i, no, no i tak, no. Ja się rzucę w prawe okno i sobie nie wyjmę, oczywiście, nie wiem, jeszcze raz może, aha, bo no to Baggio, lewe okienko, jeszcze raz ładujemy, proszę pana, i mamy brameczkę, wypadałoby teraz obronić. Hmm, gdzie byś tu mógł Gdzie byś ty mógł uderzyć? Chyba w prawą stronę walniesz, bo... Bo tak myślę i tak jest. Walnijmy mu, są prawa strona, prawe, no tak, no, no, no tak. A on walnie w środek teraz, ja się nie ruszam, zostaję w środku. Chciałem się rzucić w lewo, nie? Di Maria petarda w lewe, sorry, w prawe okno. Bramkarz się rzucił, nie miał szans tego wyjąć. Będzie prawo, czy będzie środek? Będzie prawo, będzie prawo, jest prawo. Obronione, teraz tylko strzelić. Fabio, proszę cię, nie zawiedź mnie, kupiłem ciebie przed chwilą. Nie zawiedź, no zawiódł mnie. Teraz pod, żeby to obronić. Ostatni karny. On to w prawo da, w prawo da. Ja już wiem, że da w prawo. Ja już to wiem, ja już to... No i w karnych przewalone, no wygrywał trzy jeden, czerwo wpadło, ajajaj. No dobra widzowie, w tym materiale to na tyle. Trafił syf z ikony, wygrywał trzy jeden, dostał czerwoną kartkę, jeszcze przegrał w karnych, no, no i tyle, no co by więcej. Pozdro widzowie, widzimy się jutro na streamie od jedenastej albo dwunastej i, i trzymajcie się.